Pamiętacie Hyundai'a jeszcze kilka lat temu? Koreański producent sprzedawał auta bez wyrazu, bezpłciowe, zupełnie niczym nie wyróżniające się z tłumu. Natomiast spójrzcie teraz. i czterdzieści, Genesis, Elantra, no i to. Hyundai Veloster. Jedno z najciekawszych aut tego roku. Jeszcze do niedawna istniało na rynku kilka segmentów, a zaszufladkowanie jakiegokolwiek auta pod konkretny segment było dziecinnie proste. Dziś każdy producent chce stworzyć nowy segment, w którym to akurat jego auto będzie tym jedynym. I tak zrobił Hyundai. Stworzył nowy segment dla Velostera. Ten nowy segment to C U V, czyli Crossover Utility Vehicle. Należy do niego właśnie Hyundai Veloster. Auto sportowe, terenowe czy zwykły hatchback? Trudno powiedzieć. Hyundai wymyślił C U V chyba tylko dlatego, że nie wiedział, jak sklasyfikować Velostera. Z tej strony dwudrzwiowe coupé, z drugiej strony czterodrzwiowy hatchback. Od strony kierowcy drzwi są szersze, więc wsiadamy jak do normalnego dwudrzwiowego auta. Natomiast od strony chodnika wysiadamy jak z każdego czterodrzwiowego auta, przez drzwi. Co prawda przez bardzo ciasny otwór, ale drzwi zamykają się normalnie, więc nie musimy otwierać drzwi z przodu.
Umówmy się, że przy tym aucie klapy bagażnika nie będziemy nazywać drzwiami. Co prawda wysoko umieszczony próg załadunkowy może przeszkadzać, ale bagażnik wcale nie jest taki mały. Pojemność bagażnika trzysta dwadzieścia litrów, jest kształtny, nic tutaj nie przeszkadza. Mamy możliwość złożenia tylnej kanapy, a ładowność pięćset kilogramów jak na sportowe auto, a nawet jak na kompaktowego hatchbacka, to całkiem sporo. Wnętrze Hyundai'a Velostera jest bardzo podobne do innych modeli tego producenta, yy, takich jak Genesis czy i czterdzieści. Zresztą i czterdzieści ma niemal identyczną konsolę centralną. Materiały, jakich użyto do wykończenia wnętrza, są całkiem przyzwoitej jakości. Skórzana kierownica, ładne, ładna skóra na drążku zmiany biegów, plastiki może nie są zachwycające, ale nie skrzypią, nie są luźne, nie ma większych szczelin pomiędzy łączeniami. Deskę rozdzielczą zdominował dotykowy wyświetlacz, który nam tutaj pokazuje ciekawą grafikę, żebyśmy się nie pogubili. Wiemy, jaki jest przepływ powietrza w samochodzie. Jeśli włączymy radio, mamy tutaj w pewnym <laughs> sensie analogowy wyświetlacz. Bardzo łatwo przełączać pomiędzy opcjami, nie trzeba ani za mocno wciskać, ani wczuwać się z delikatnością. Na razie nie wiem, jak ten wyświetlacz działa w nocy, czy nie świeci zbytnio, ale o tym na pewno napiszę. Silnik benzynowy o pojemności tysiąc sześćset z bezpośrednim wtryskiem, sto czterdzieści koni mechanicznych. Z jednej strony dużo, bo jednostka jest mała, z drugiej strony sto czterdzieści koni mogłoby tutaj robić troszeczkę więcej, tym bardziej, że jest to w pewnym sensie coupé. Nadaje się oczywiście do normalnej jazdy, natomiast do ścigania niezbyt. Silnik pracuje kulturalnie, cicho, ale troszeczkę brakuje mu dynamiki. Samochód nie jest zbyt szybki, ale producent miał inny cel. Silnik ma mało spalać i emitować jak najmniej C O dwa.
To może się udać. Według danych katalogowych jednostka spala mniej więcej sześć siedem litrów benzyny, co przy mocy sto czterdzieści koni jest bardzo dobrym wynikiem. Podwozie typowe dla kompaktów, z przodu kolumny MacPhersona, z tyłu belka skrętna. Nie jest to podwozie typowo sportowe, chociaż próbuję takie udawać. Dosyć sztywne, mały skok amortyzatorów. Jednak na większych wybojach lubi zachowywać się dość dziwnie. Ta tylna belka jakby przesuwa tył auta. Jeśli chodzi o komfort, nie ma tu większych zastrzeżeń. siedemnastocalowe koła bez problemu tłumią takie średnie nierówności. Układ kierowniczy elektryczny, lekko pracuje, w miarę dobre czucie, nie ma tu większych zastrzeżeń. Wydawać by się mogło, że widoczność z wnętrza będzie kiepska, ale moim zdaniem do przodu bardzo dobra. Słupki boczne nie ograniczają pola widzenia na zakrętach, na boki bez problemu. Oczywiście problem jest, ale z widocznością do tyłu. Mała szyba plus kawałek szklanego dachu. Jednak jak na sportowe auto, lusterka są bardzo duże i nie ma problemu z obserwacją w tył. Samochód ma z pewnością bardzo wyróżniającą się na ulicy stylistykę, choć muszę przyznać, że linia nadwozia w moim odczuciu do złudzenia przypomina Renault Megane Coupé, więc nie można jej nazwać w stu procentach oryginalną. Agresywny, budzący respekt przód i potężny, zaokrąglony tył. Trudno nie zwrócić na niego uwagi, zwłaszcza w tym kolorze. Jaki jest Veloster? Wszystko zależy od tego, jakie kryteria weźmiemy pod uwagę. Jeśli ocenimy go jako sportowe coupé, to zawiedzie nas dynamika auta. Natomiast pod względem stylistyki swoją rolę spełnia w stu procentach. Jeśli ocenimy go jako hatchbacka, to na pewno zabraknie przestrzeni na tylnej kanapie i tych jednych drzwi. Jednak z drugiej strony warto pamiętać, że często trzydrzwiowe hatchbacki kupują pary z małym dzieckiem. O ile łatwiej będzie zapinać je w foteliku, mając do dyspozycji to jedno dodatkowe skrzydło. O ile łatwiej będzie składać tylną kanapę. Między innymi sześć poduszek powietrznych, system kontroli trakcji, stabilizacji pojazdu, asystent hamowania, automatyczna klimatyzacja czy dotykowy wyświetlacz. Całkiem niezłe wyposażenie. To najtańsza wersja Comfort, kosztująca osiemdziesiąt trzy tysiące pięćset złotych. W przyszłym roku ma się pojawić model z turbosprężarką i mocą ponad dwieście koni mechanicznych.
Teraz mamy do czynienia ze zwykłym kompaktem pod przykrywką niebanalnego coupé dla ludzi ceniących lifestyle'owy tryb życia. Być może, gdy pod maskę trafi większe stadko koni, ta zabawka dla pozerów zmieni się w naprawdę gorący towar.